Cześć, witajcie. Ostatnio zamówiłem sobie dosyć sporo donic różnej wielkości. Tak do, od trzydziestu do pięćdziesięciu, sześćdziesięciu litrów pojemność. No, będę sadził w nich między innymi, widzicie tutaj bataciki, może jakieś pomidorki, jeszcze jakieś inne warzywka. W większości to są zwykłe donice, takie jak ta na przykład, donica zwykła pięćdziesiąt litrów, ale zamówiłem też właśnie takie do podglądania ziemniaków w trakcie. Na przykład posadzimy ziemniaczki do donicy i w ciągu miesiąca, dwóch, trzech możemy cały czas obserwować, jak rosną, czy jakieś wytworzyły bulwy. O tych właśnie mówiłem donicach, zobaczcie. Tu można sobie odsunąć i w trakcie, gdy będą rosły, można podglądać. Można sadzić w zasadzie wszystkie warzywa korzenne, czyli wszelkiego rodzaju ziemniaka, marchewka, buraczki, może być orzeszki ziemne, no co chcecie. U góry możecie na przykład krzak pomidora, a na dole na przykład bataty. Opcja jest bardzo duża. Co chcecie, to możecie sadzić. No jedynie kwiaty to minęłoby się to z sensem kupowanie takich donic, bo przecież kwiaty są u góry, nie? A to raczej powinno być jakieś warzywka, które można podglądać, że tak powiem. O, zobaczcie, to jest kolejne. Ceny kształtują się w zależności od rozmiarów, szerokości, długości i materiału. Mogą być na przykład um, plastikowe, mogą być y, z materiału lub na przykład taki materiał jak planteki. Są różne rodzaje, za chwilę Wam pokażę. Tutaj kolejny. Taką dużą znalazłem pod truskawki. Zobaczcie, tu mają wycięcia. Olbrzyma, nie, chyba pięćdziesiąt sześćdziesiąt litrów. Jedna taka. Tu są właśnie z planteki, zobaczcie. Także wybór jest bardzo duży. Także taki sobie zamówiłem. Jeszcze taką plastikową dużą. Taką sobie zamówiłem. Zobaczcie. Ona się składa z dwóch części. No, pokażę jeszcze Wam tutaj, o, u góry.
To jest wewnętrzna i zewnętrzna. Za chwilę ją Wam pokażę. Pójdziemy. W szklarni ją trzymam. Ona jest plastikowa, dosyć ciężka, nie wiem, z trzy cztery kilo waży. <laughs> Ale jest duża. Paczka jest dosyć duża, prawie metr długości. A teraz Wam pokażę tą donicę. Tak prezentuje się ta donica. To jest chyba czterdzieści pięćdziesiąt litrów, nie pamiętam, musiałbym zobaczyć. O, tak się prezentuje. Tutaj się wierci dziureczkę, wypala, żeby po prostu woda odchodziła. Tak jak mówię, to jest donica dwuwarstwowa. Zobaczcie sobie. Czary mary, czary mary. I wyszło coś takiego. Boczne otwory, przez które można, tak jak powiedziałem, podglądać ziemniaki. Wkładam do tego. W każdej chwili możemy wyciągnąć, zobaczyć, czy coś nam się wykluło, jakieś nowe bulwy, nowe ziemniaczki. Także taki no, no, nowa donica. Testujemy, zobaczymy, czy coś będzie z tego, czy nie. Bo przeważnie to są zwykłe donice, jak każdy widział. O, tutaj później robimy nacięcia i można posadzić cokolwiek kto chce. Także takie cacko już mam w domu. Czekam na, na resztę, aż przyjdzie. I polecam zakup takich donic. Tak jak powiedziałem, ceny wahają, wahają się od nastu złotych do nawet kilkudziesięciu, ale to w zależności od, jak powiedziałem, materiału i wielkości. Dzięki za uwagę, trzymajcie się, cześć.